Dzień dobry, ja już na nowej chacie, a teraz zapraszam Was. Ale jeszcze, tak jeszcze daję sobie radę. To jest widok z mojego wyjścia. Korytarzykami. Secret Beach nie jest chyba taka secret, bo... Czy tu nie jest pięknie? Miejsce, które wynajęłam sobie tym razem na noclegi, 2 lub 3, jeszcze nie jestem pewna. Nazywa się Love Bar and Bungalows. Takie domki tutaj są od strony plaży. Oczywiście te opcje od strony plaży zawsze są trochę droższe. To jest też dosyć duży ośrodek, więc tamtych domków jest dużo więcej. Ja sobie wzięłam domek taki, który ma trochę i basenu, dokładnie tamten przy recepcji, ale ma widok również na morze i na plażę. Przejdę się trochę po ośrodku, także pokażę Wam, jak to wygląda. Nie chcę mówić głośno, bo tutaj ludzie sobie odpoczywają, a ja też mam szacunek do tego, że nie każdy chce słuchać mojego gadania. No piękny taki boho klimacik. Chcecie taką miejscówkę, to zapiszcie sobie, bo warto. Choć nie do końca jestem przekonana, czy warto mieć domek przy basenie, jeśli w basenie są dzieciaki. No jednak jest to hałas. Bardzo chciałam mieć przy plaży. Został mi się przy plaży i przy basenie, ale już nie wybrzydzałam. W restauracji można sobie kupić i śniadanie, i wszystkie posiłki. Można też zarezerwować sobie wycieczki z bezpośrednim odbiorem z tego miejsca. W tym miejscu można też wynajmować sobie skutery. No ja dzisiaj zastanawiam się nad ułożeniem mojego grafiku na ten pobyt tutaj. Czy będę miała czas jeździć, odwiedzać inne plaże? Dlatego, że no głównie pobyt tutaj na wyspie to są przepiękne plaże. Tutaj jakichś innych atrakcji nie znajdziemy. A ta wyspa słynie z tego, że raz w miesiącu urządzona jest tu impreza Blue Moon Party. O pełni księżyca jeden raz w miesiącu jest pełna impreza, na którą zjeżdżają się z okolicy wszyscy i tańczą, imprezują i piją. No co mam powiedzieć, tak to wygląda. Tu jest wjazd. Przy drodze głównej tam gdzieś jest 7-Eleven, bo już widziałam na mapie, więc spokojnie. Dokładnie tutaj jest wjazd. A ja idę od środka, więc dostałam see you again. Mam nadzieję, że see you again, bo miejsce jest fantastyczne. I myślę, że z rodziną tutaj, ze znajomymi też można śmiało przyjeżdżać. Jak ktoś nie lubi za bardzo zmian takich częstych, to myślę, że zostanie tutaj dokładnie na kilka dni i takim wolnym tempie zwiedzenie sobie tej wyspy, tych właśnie malowniczych plaż. To będzie dobry pomysł. Wcale nie trzeba jeździć z miejsca na miejsce. No zobaczcie, po prostu jest tu pięknie.
Dzień dobry, ja już na nowej chacie, a teraz zapraszam Was do obejrzenia jej. To jest widok z mojego wyjścia. Jest basenik też, bar. Na tarasie mam hamak, fotel, a tutaj jest wejście. W ten sposób wygląda sypialnia. W środku jest oczywiście klimatyzator. Bardzo wygodne, duże łóżko widzę. Lustro. Lodówka. Ręczniki są zarówno do kąpieli, jak i specjalne ręczniki na plażę. Szafka, toaleta po lewej, prysznic po prawej. Naprawdę fajnie. Cenę napiszę, bo pewnie jesteście ciekawi. A zresztą poznając nazwę zawsze możecie wpisać w Booking czy w Agodę i będziecie wiedzieć. Jestem w moim nowym miejscu, nie wiem, resort, bungalowy raczej, i zamówiłam sobie w ich restauracji hotelowej jedzenie. Pokażę Wam, jak to wygląda. Pysznie. No więc tak, to jest pad thai z owocami morza, do tego jakąś sałateczkę dostałam, lemoniadka i jeszcze zupa, taki noodle soup i poprosiłam, żeby to było warzywne typowo. Piękny widok. Dzień dobry, kilka słów o wypożyczeniu skutera. Jak widać, mam założony kask, pamiętajcie, zawsze proście o kask. Wypożyczenie skutera tutaj, no zależy, jak traficie na jaką wypożyczalnię, ale ja pytałam w kilku, również w hotelu, w kilku miejscach ja pytałam i niestety nie udało mi się tego załatwić bez depozytu czy bez zostawienia paszportu, ale można to też załatwić w ten sposób, że jeżeli nie chcemy zostawiać paszportu, a ja nie chcę tego robić, wtedy prosimy o to, czy może zostać kopia ksero. Ja sobie przygotowałam wcześniej w domu już ksero i dałam depozyt. No niestety depozyt jest dosyć wysoki. Ja różnie czytałam na forach, to jest 5000 batów, no to jest ponad 5 stówek. Ja spytałam, czy mogę zostawić 150 dolarów, bo tak akurat miałam. Była zgoda, ok, więc wolę zostawić kasę i kopię paszportu. No i mamy oczywiście też lekcję, trening, jak i co. Koniecznie zróbcie zdjęcia, filmy, jak wygląda wasz skuter, czy nie ma zadrapań, żeby potem nie być pociągniętym do odpowiedzialności, bo właściwie wszystkie naprawy za uszkodzenie skutera spoczywają na wypożyczalni. Dostaniecie też lekcję, jak jeździć i ja trochę jestem załamana, jak obserwuję innych, jak oni sobie poradzą, ale skoro oni uznają, że sobie poradzą, to ja też na pewno sobie poradzę, więc zabieram Was na wycieczkę skuterem. Tak się prezentuje wyspa Koh Phangan.
Tu jest bungalow, w którym mieszkam na dole. I teraz ja wczoraj, biorąc skuter stąd, przejechałam tak, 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 tak. Do tego miejsca ostatniego dotarłam. Zajęło mi to z przystankami na 5 plażach, z przystankiem na posiłek, 2 razy na jakieś napoje dodatkowe, raz wizyta w sklepie w 7-Eleven, około 7 godzin, no oczywiście razem z powrotem, całość. Więc no myślę, jeszcze miałam wcześniej w sumie, bo jeszcze ja wróciłam o 17, więc tak naprawdę mogłam się jeszcze wybrać na tą stronę, tak szybciutko gdzieś tam do 2 miejsc. Więc dla upartego jeden dzień można przejechać całą wyspę na skuterze, ale żeby oczywiście nie szaleć, żeby też gdzieś popływać, proponuję zatrzymywać się na 2 dni przynajmniej na skuter, tak sobie zarezerwować. Ja tego nie będę pokazywać, ale dla tych, co są zainteresowani, to plaża Zen również, jak odejdziecie trochę w prawo, plaża dla nudystów. No dlatego tak odwróciłam kamerę, bo sobie tutaj leżą na plaży sotę. Dlatego widzicie teraz mnie i morze, ale jak ktoś chce poopalać się nago, to pamiętajcie nazwę tej plaży Zen Beach. Jeszcze spaceruję sobie wzdłuż plaży i trochę idąc w prawą stronę zobaczyłam takie przepiękne skały połączone z piaskiem i z tymi kamyczkami tutaj i niebieską wodą. No i oczywiście mówię, nie, no muszę tutaj przyjść. Ale już na miejscu nie wygląda to tak super, ale myślę, że tu będzie fajne miejsce, żeby sobie znaleźć chwilę miejsca cienia i posiedzieć. Ale no zresztą gdzieś się nie spojrzy, jest pięknie. No mnie za bardzo nie zobaczycie, bo tak jest kamera ustawiona, ale jeżdżę, tak jeżdżę, daję sobie radę. Samochody, no w mieście wiadomo, że jest coraz tłoczniej. Myślę, że w sezonie takim ich pełnym jest bardzo tłoczno, ale teraz jest naprawdę fajnie, luz, nie trzeba wcale jeździć szybko. Secret Beach nie jest chyba taka secret, bo wszyscy pomyśleli, że powinni tu jechać. Jest dużo.
Muss dann die Bauchlinien, ne?
Może to jest silent, nie secret? Nie, to jest secret. Zobaczcie, znowu przepiękne skały po lewej. Dosyć dużo ludzi. Ale pójdziemy w tamtym kierunku. Tam jest taki most. Przejdziemy się brzegiem. Pięknie. Jest klimat, jest.
No, uwielbiam ten klimacik. Oczywiście nie można tak skakać z plaży na plażę, można z ciekawości, jak się ma czas, tam odwiedzić kilka. Ja nie będę jeździć po wszystkich. Wiem, że niektórzy, którzy nagrywają filmy, specjalnie jadą na wszystkie plaże, żeby zrobić parę sekund filmu. No i żeby potem pozaznaczać, które plaże są warte, które są niewarte. Powiem Wam, że tak naprawdę w Tajlandii, tutaj na wyspie, gdzie jestem, Koh Phangan, większość plaży jest naprawdę ładnych. Większość. No wiadomo, że są takie mniej zaludnione i bardziej zaludnione, co kto lubi. Ja wolę te mniej, ale generalnie wszędzie mi się podoba. Jest piękna roślinność, jest czysto na tych plażach przede wszystkim, nie ma żadnych śmieci. To powiem Wam, że jak wylądowałam na Phuket, ta plaża koło lotniska, no to też nie była najbardziej znana plaża, ale tam było dużo śmieci. Ja się tłumaczyłam sobie to tym, że to jest poza sezonem, że fale to wyrzucają. Tutaj też wyrzucają, tylko tutaj ktoś to sprząta, nie? No fajnie. Taki klimacik chcieli zrobić, pomost jest. Jest chyba restauracja, ale myślę, że tam mogę sobie spokojnie wejść. Super, podoba mi się. Przed chwilą piłam tu kawę mrożoną. Mogę Wam powiedzieć, ile kosztowała? 10 batów, czyli no 12-13 zł, zależy jaki to przelicznik udało mi się dostać. Ja już Wam mogę zdradzić, że w mieście jednak jest lepszy przelicznik niż na lotnisku. Ja wiedziałam o tym. Nie są to takie kwoty, za które jeździłabym od kantoru do kantoru, to na pewno nie. Ale wiecie, jak ktoś oszczędza, jacyś studenci każdą złotówkę, to jest istotne. Dobra. Zobaczmy te miejscówki klimatyczne. I w takie miejsce warto przyjść, chociaż tak zobaczyć, jak pięknie to potrafią urządzić. Ile dzieciaki mają tu radochy.
תחזיקי בשתי ידיים.
Super. Punta. To są
רק
Bardzo dużo jest Europejczyków z dzieciakami, naprawdę. Nie boją się przyjeżdżać, nie boją się chorób. Ja też tu nie widzę zagrożeń. A jak mijałam kilka szpitali po drodze, to naprawdę wyglądały luksusowo, więc jeżeli tylko dbacie o to, żeby zawsze mieć ubezpieczenie, Podoba mi się to. <laughs> Także takimi sekretnymi korytarzykami. Ma klimacik, ma. <laughs> Nie wiem, czy to widać, ale rybek jest tu pełno kolorowych. Dziewczyny przyszły sobie popływać. A teraz siedzę sobie na Silver Beach. Tutaj też jest nazwa Hajo, bodajże Beach. Także pokazywałam Wam przepiękną plażę i taką infrastrukturę. Ona była dokładnie tam, więc tak naprawdę jak ktoś ma kondycję, to może sobie takie najważniejsze tutaj, te dwa, trzy miejsca, te plaże, one są blisko siebie. Nie wiem, czy tam się da przejść przy skałach, czy trzeba jednak na tą drogę główną wchodzić. Ja jeżdżę skuterem, więc wiadomo, że ja muszę wejść z powrotem na drogę główną. Schowałam się w cieniu i taki rzut oka na tą plażę. Nie będę tu za bardzo chodzić. Nie chcę się ugotować i podziwiam tych, którzy leżą. A mi się podoba ten wynalazek. Właśnie ciągną sobie deskę, a z tyłu ona ma taki zwykły, najprostszy silnik zamontowany. I oni teraz na tej desce z silnikiem będą pływać. Nieźli są. Tu już trochę mniej ludzi. Więc jak ktoś tam w tłumie nie chciał leżeć, to tu właściwie ma to samo. <laughs> Obok. Dosłownie kilometr. Zakładać takich do kamyczków. Bardzo ładnie jest na tej plaży, chociaż poprzednia mi się bardziej podobała. Tutaj też są takie bungalowy. Zresztą wszędzie wzdłuż tej plaży można znaleźć sobie fajny nocleg. Trochę mnie już spaliło, chociaż ja cały czas UV50 używam i właściwie cały czas mam ramiona zakryte. Chociaż zaszalałam, zdjęłam spodnie na rzecz spodenek. Nie wiem, czy nie zrobiłam źle, ale oczywiście się posmarowałam od razu. Nie chcę się spalić. Zdecydowanie.
Jeszcze jedną rzecz chciałam Wam pokazać, bo to może ciekawić niektórych, którzy nie jeździli do Azji. Tutaj na każdym kroku znajdziecie kapliczki. Czy to jest przy plaży, czy to jest przy jakichś domkach, czy przy domach normalnie również prywatnych sobie na ogrodzie stawiają coś takiego. Zawsze jest się o co i do kogo pomodlić, przynieść jakieś drobne dary, zapalić kadzidełko. Niektóre są piękne, takie odnawiane, widać, że dbane, a niektóre już są dosyć zapuszczone, ale nadal tam na przykład stoją jakieś dary. I moje spostrzeżenie w stosunku do tego, jak byłam w Azji jeszcze parę lat temu, jest dużo czyściej, jest teraz duża świadomość, widzę, ekologii, pilnują tego. Są worki na przykład na plastik. Kiedyś, jakbym tutaj sobie szła gdzieś tam poboczem w kierunku plaży, jakąś taką drogą, to by tu leżało pełno plastiku, papieru i jeszcze nie wiadomo czego. Niedojedzonych rzeczy i opakowań, bo oni wszystko pakują w plastik. Teraz no, mogę się tutaj przejść i no, czasem gdzieś tam nad wodą, no to woda wyrzuciła, to ta plaża nie zdążyli jeszcze jej posprzątać, ale tutaj jest czysto i kolejny kosz widzę, że stoi. Kiedyś słowo kosz to chyba tutaj było nieznane. Pamiętam w Bangkoku, jak byłam, to tam była tragedia. Tam wszędzie leżały śmieci, bo ludzie szukali koszy, ale ich nie było. Mam nadzieję, że tam się zmieniło. Nie wiem, 2 lata temu chyba byłam w Bangkoku. No to dalej nosiliśmy śmiecia przy sobie, bo nie mogliśmy znaleźć żadnego kosza. Ale wielu ludzi wolało nie nosić i rzucało gdzie popadnie. No to teraz wchodzę na Salad Beach, kolejna plaża. Silver chyba była jednak najfajniejsza, chociaż ta też jest bardzo ładna. Ostrzegam tylko, zjazd do tej plaży z drogi głównej jest bardzo, bardzo stromy, więc jeśli nie macie doświadczenia, no to jest nazwa, to nie rzucajcie się na zjazd. Zaparkujcie sobie u góry, to jest naprawdę 2 kroki, nikogo nie zbawi. Teraz zobaczmy tę plażę. Ale jak widać, sporo ludzi zjeżdża. Mam nadzieję, że to nie są tacy kierowcy jak ci, których dzisiaj rano spotkałam w wypożyczalni. Tajski masaż 250 batów, czyli niecałe 30 zł. Stopy podobnie. Olejowy jest trochę droższy, 300 batów. Z olejkiem z kokosa. Tajski z olejkiem to jest po 400 batów. I na około 50 zł. Tak też zauważyłam, że ceny masaży zależą od miejsca. Ja byłam na stopach i kosztowało mnie to 300 batów.
Dotarłam na ostatnią plażę, którą planowałam zobaczyć. Wszystkie właściwie wzdłuż wybrzeża. Mae Hat Beach, tak się nazywa, a przyjechałam tu też, bo fajnie wyglądało to na zdjęciach, to połączenie tej wysepki piaskiem właśnie, no powiedzmy z drugą wysepką. Też ładnie, ale poprzednie oczywiście były lepsze. Fajnie, bo i z jednej strony, i z drugiej można wejść sobie do wody. O, i tutaj jeszcze za zakrętem dalej widzimy plażę piękną, wzgórza. Boże, biorę w tym piasku. Dobrze, mam dobre buty.
Muszę zakończyć ten odcinek, bo będzie i tak wyjątkowo długi, a będą to plaże, które można zobaczyć na niektóre z plaży, które można zobaczyć na Koh Phangan. Do zobaczenia prawdopodobnie na wycieczce jutro, ale to się jeszcze okaże. <laughs>